Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowne Koleżanki i Koledzy Radni. Chciałem wygłosić oświadczenie Platformy Obywatelskiej Powiatu Tczewskiego. Platforma Obywatelska Powiatu Tczewskiego stanowczo sprzeciwia się organizacji spotkania z cyklu Świadomi Patrioci, które ma zostać poprowadzone przez radną PiS, panią Annę Kołakowską. Pani Anna Kołakowska wielokrotnie wypowiadała się używając języka nienawiści, jak również zachęcała swoich zwolenników do fizycznej napaści na posłankę Platformy Obywatelskiej, panią Agnieszkę Pomaską. Jak sama napisała na portalu społecznościowym Facebook, mając ją właśnie na myśli, trzeba to coś złapać i ogolić na łyso. Te słowa w naszej ocenie całkowicie dyskwalifikują tą panią, panią Annę Kołakowską, jako osobę przyzwoitą, mającą moralne prawo do wygłaszania tak poważnego wykładu o patriotyzmie. Dlatego zwracamy się z apelem do pani dyrektor Fabryki Sztuk, Alicji Gajewskiej, o odwołanie spotkania z radną Anną Kołakowską z uwagi na to, że instytucja, którą zarządza, nie powinna przyczynić się do promocji osób posługującym się tego rodzaju językiem. Nadto zauważyć należy, iż w tej sprawie swój sprzeciw zgłaszają inne organizacje, jak również osoby prywatne, na przykład pan Jakub Krużycki, który swój apel opublikował na portalu tcz.pl. Na marginesie zauważyć należy, iż osoba budząca tak wiele kontrowersji, którą jest pani Anna Kołakowska, może sprowokować jej przeciwników do niekontrolowanych zachowań, co może doprowadzić do awantury zagrażającej bezpieczeństwu uczestników spotkania. Dziękuję bardzo.